Witajcie w kolejnym odcinku Zagraj z Geekiem i tak e, dzisiaj jesteśmy znowu w Penumbra Przebudzenie, bo wow, bardzo zaskoczyłem, no cały czas gramy w Penumbrę. Więc ostatnim razem skończyliśmy przed drzwiami, ale przy okazji jak ja miałem już kończyć nagrywać i prawie skończyłem nagrywać, no skończyłem nagrywać, to wyskoczył mi pies za ściany i mnie zabił. Więc odrodziłem się w miejscu ostatniego zapisu. Przyszedłem teraz do jaskini, ponieważ pisaliście w komentarzach, że w tej jaskini akurat jest wyjście z tej części Penumbry Przebudzenie. Więc będę kombinować z tym elementem drabiny, który jest do doczepienia. Dlatego jestem tutaj, wczytuję grę. No i będę korzystać z waszych wskazówek. Mam dostać się na samą górę, bo ostatnim razem jak tutaj byłem, nie zczaiłem, że tą drabinę można zaczepić, bo sami zauważcie, kto by wiedział, że tą drabinę da się zaczepić w jakiś sposób na tej górze tutaj, prawda? No ale jednak. W sumie... Okej, nie pomyślałem. Okej. Dobra, więc... Co my tutaj mamy? Mamy drabinę. Mamy drugą drabinę. Jakby nie patrzeć, są dwie części. I mamy skrzynię. Więc tak, to jest z tego co mi się wydaje pierwsza część drabiny. Mam ją tam rzucić? Dobra. Rzut tutaj się nie przydał. Tej skrzyni nie podniosę. O, ale mogę jej przesunąć. Jestem nad tym otworem, jestem. Dobra, wskakujemy tutaj. Woo! Tu, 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 tu. Okej. Wiem teraz, że tutaj nie wskoczę już. Ech, więc trzeba przekombinować to. Mówiliście o pagórku, jest pagórek. Come on. Da się tu wejść? You spin me round, round, baby. Okej. Podczas przesuwania tej skrzyni po prostu ona się kręci, z tego co widzę. O! Chyba tędy mogę przesunąć tą skrzynię.
Może będzie się dało jakoś przesunąć tą dużą. Ta duża jest o wiele masywniejsza. Na początku myślałem, że to jest jakaś skrzynia, że będę mógł tutaj coś otworzyć, ale w tym pomieszczeniu znajdowała się tylko i wyłącznie notatka, która była bardzo ważną notatką. W Penumbrze trzeba czytać niestety te wszystkie notatki. I to zależy, czy niestety, czy stety. Moim zdaniem ta gra jest fajna, że ma takie elementy logiki, ale czasami wkurwia. I to mocno. Aha! Teraz w ogóle nasunęła mi się myśl. Dość ciekawa myśl. Zobaczcie. Zobaczcie, co teraz mogę zrobić z tą skrzynką. Gdyby ktoś nie czytał, gdyby ktoś nie skumał, to myślę, że ten najkrótszy poziom, jaki do tej pory przechodziłem, o fuck. Scheicht wszystko zjebał. Aaaa. Jeszcze raz. Chociaż nie, ja myślę, że to jest w ogóle mój błąd. Ja nie powinienem tej skrzyni przewracać w ten sposób. Och, ona jest teraz, z tego co mi się zdaje, wyższa troszeczkę. Ale nie na tyle wyższa, żeby udało się wskoczyć na samą górę tutaj w ten otwór. Więc lecimy dalej. Eee, Pudzian. Hardkorowy koksu. Nie ma lipy. Nie ma opierdalania się. Targamy skrzynię. Kocham takie momenty, gdzie jest luz w tej grze, gdzie nie trzeba się martwić o jakiekolwiek potwory. No, przewróć się, przewróć się. Tak, o to chodziło, yeah. A teraz chodź skrzynio. Muszę cię wka... O. Muszę cię wtargać na samą górę. Scheicht po raz pierwszy raz upada. Scheicht drugi raz upada.
O nie, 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 nie. Nie! Nie spadaj. Skrzynio. Co ja zrobiłem? Ja totalnie nie myślę. Ja totalnie nie myślę. W ogóle widzicie, co ja robię? <laughs> Ja tutaj sobie gadam. Gadam sobie do was i w ogóle nie myślę, co robię. Przecież tą skrzynię chciałem dać tutaj na dół. Pieprzę jakieś głupoty. Masakra. Ja myślę, że dymek odnowi mi mój umysł. Może zacznę myśleć, co? Mówię, że chcę tą skrzynię dać w to miejsce. No ale okazuje się, że robię odwrotnie i znowu targam ją na górę. Jednak wasza pomoc w tej grze jest bardzo przydatna. Tak przy okazji rozbudowałem konto facebook kropka com slash modanagranie. Możecie wpaść, zobaczyć logo, zobaczyć wpisy, dołączyć do społeczności, która dyskutuje w komentarzach. Wystarczy wejść na facebook kropka com slash modanagranie. I teraz przesuniemy obie skrzynie w ten sposób. I wskoczymy na nie. Wow! Hell yeah! O to mi chodziło. Dzięki, dzięki. Wchodzimy. Wow, wczytywanie. Kolejny poziom. Świetnie. Teraz tylko mam nadzieję, że nie będzie tutaj nic strasznego, że będzie takie kombinowanie. Nienawidzę tego wzroku. Wzroku. Wow, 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 wow. Co się stało? Co to jest? Gigantyczne jaja. Fuj, naprawdę to są gigantyczne jaja. A! Fuck! Fuck! Miotła!
Co to do cholery było? Co to kurwa jest? Boże. Kontynuuj. Mogę to zabić jakoś? Latarka, flara, cokolwiek? Miotła? Boże, ale się wystraszyłem. Szóstka. Wow, to już przeżyłem. Mój Boże. Nic nie składa tak wielkich jaj. Chyba że mój penis. <laughs> Jestem gotowy. Okej. Nie idę tamtędy. O fuck! A! O kurwa, one idą! A! A! Fuck! Zginął? O fuck! O fuck! Kurwa! Giń! Szmato! O. Ja w tej grze po prostu przez strach, plus przez totalne wkurwienie przez to, że nie umiem niektórych potworów zabić, tak samo psy unikają różnych ciosów, tak samo te pająki. O nie, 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 nie. Aaaa! Nie! A! Masz, frajerze, masz, frajerze, masz! Giń! Tak, kurwa. O fuck! Mm. Czy ten powalony poziom polega na tym, że tylko trzeba uciekać? I poprzez śmierć trzeba sprawdzać mniej więcej drogi?
O! Czy to jest jajo? To jest jajo! Nie! Zostawcie mnie! O. Mm. Świetny poziom. Czy ja w jakiś sposób mogę użyć shiftu, żeby biegać? Ej, tam była też taka wielka kula. Może tą kulę trzeba było odsunąć, co? Nie, nienawidzę tego odgłosu tykającego zegarka.
Teraz znajdziesz się w tej podmokłej jaskini, a nad tobą będzie tunel, którym musisz się udać. Dla dobra na smoku w tunelu bądź ostrożny i postaraj się poskromić swoją ciekawość. Mówiłem już o ciekawości, ale nie mam zamiaru się powtarzać. W tych tunelach roi się od pajęczaków, co to uwielbiają wysysać ludzkie soki. Radziłbym ci nie robić rabanu i nie tykać ścian.
O kurwa mać!
Są kruche jak porcelanowa waza na grzbiecie wściekłego byka.
Radziłbym ci nie robić rabanu i nie tykać ścian. Są kruche jak porcelanowa waza na grzbiecie wściekłego byka. Kto tworzy takie porównania? Waza na grzbiecie wściekłego byka. Jedyne, co mi się kojarzy z wazą, to wyrocznia. Okej. O nie. Już? O nie. Nie. Jestem umęczony psychicznie przez tą grę po prostu. Jestem umęczony psychicznie. No i co, walnę ci tą kulą, zasrańcu. No masz, frajerze. Złapię cię. Okej, zabijesz mnie, dobra. Są jakieś pieprzone pająki księdza Natanka. O fuck. O.
O nie, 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 szybko, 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 szybko. Ruszam tą myszką, jakbym się masturbował. Okej. Nie, złe porównanie. Nie, porównania w tej grze są bardzo złe i nieprzyzwoite. O, nawet wpadłem na to. <laughs> Yes. Fuck. Już za późno, już za późno chyba. Coś mi się zdaje, że już zjebałem. Yeah. Tylko w tej grze mi gasną papierosy.
W tym pokoju, w biało-czerwonym pudełku, z krzyżem powinien znajdować się środek owadobójczy. Weź go na wypadek, gdyby pajęczaki zasmakowały tobie. Skąd moje zwoje mózgowe wiedzą, że ucieka z ciebie życie? Ponieważ reszcie wykiwał! <laughs> Pajęczakowaty tunel nie był złem koniecznym, raczej stanowił wyraźnie zasłużoną karę.
Ty chuju.
Sądziłeś, że szmat czasu spustoszył mój umysł. Lecz sprawiedliwość uderzyła z siłą sonetu poety, a ty przeszedłeś ośmionogi chrzest bojowy. Sprawiedliwość została wymierzona na zimno, więc mam nadzieję, że możemy zostać dobrymi przyjaciółmi. Teraz odbierz klucz i wachę i odszukaj drogę prowadzącą do potwora z kopalni.
Powiem wam tylko tyle, że te pomieszczenia już się robią coraz bardziej straszne i przypominają mi troszeczkę Nightmare House powoli. Środek owabodu... Środki przeciwbólowe to nie ta skrzynka chyba. On mówił coś o apteczce chyba, nie? Środek owadobójczy, prawda? Mówił o środku owadobójczym. A to mi się strasznie z Nightmare House'em kojarzy. Tutaj pewnie znajduje się wewnętrzny system wentylacyjny. Chyba system wentylacyjny i tak nic nie pomoże, bo tutaj tak cuchnie, że... Aha, tutaj są drzwi.
Przez te wszystkie straszne momenty w tej grze czasami zapomina się o najprostszych rzeczach. No i gdzie jest ta skrzynka? Chyba że ja w ogóle nie słuchałem poprawnie. O! Dobra. To się na pewno przyda. Ale najbardziej przydatna byłaby ta skrzynka z środkiem owadobójczym. Nie wiem, czy tu to jest, czy tutaj tego nie ma. Sorry w ogóle, że tak mało świecę tą latarką, bo chyba się powoli przyzwyczajam do ciemności, które są w tej grze. No okej, tutaj też są drzwi, których w ogóle nie zauważyłem. Ale to akurat jest zablokowane. O, całe szczęście, że tutaj też nic nie ma. Suche mięso. O nie, nie. Oni zawsze dają suche mięso, kiedy są psy. Nie chcę psów. Ale wolę psy niż te pająki, szczerze. Jest. Hop, hop, hop. Zobaczmy. Nic tu nie ma? Na pewno? Gdzie jest kanister? Nie karnister. Mam klucz, więc ten klucz może prowadzić do tych drzwi. <clears throat> Tutaj się w ogóle boję wejść, a te są otwarte. O nie. Nie, jestem w tym miejscu. Pamiętacie to miejsce? Poprzedni odcinek tutaj kończyłem. Nie.
Mam nadzieję, że to nie jest to miejsce. Krążę wokoło. Muszę znaleźć kanister, tak czy siak. I muzyka się zmienia, co mnie coraz bardziej niepokoi. Dobra, słuchajcie. Powiedzmy, że ten moment będzie momentem kolejnego odcinka. Dzięki, że zostaliście tutaj ze mną. Dzięki, że wytrzymaliście razem ze mną. Mam takie uczucie, że jednak wy jesteście tutaj gdzieś obok i nie jestem w tym pokoju, ciemnym pokoju o godzinie dwunastej trzydzieści. Zobaczcie, która jest godzina. Sam. Więc dzięki za wszystkie łapki w górę, które dajecie. Dzięki za subskrypcję kanału Moda Na Granie i do zobaczenia w kolejnym odcinku oraz na Facebooku, na facebook kropka com slash moda na granie. Trzymajcie się i zapraszam do dyskusji w komentarzach. Cześć!